Cześć, witam bardzo serdecznie. Z tej strony maDeus i tak, kochani, wróciłem do swojego ukochanego post-apo. Teksturka znów działa, jest git, nie było z tym aż takich problemów, jak się spodziewałem. I mogę z powrotem wrócić do swojego postnuklearnego świata. Dobra. A tak na serio, to trzeba by było coś zrobić. Nie wiem, ostatnie dwa odcinki, które pojawiły się jest! Dynia. Dynia! Czy to melon? Nie, pumpkin. <gasps> Yes! Yes! Dobra, może przeróbmy od razu tą nasionka. I dobra, skoro przez dwa ostatnie odcinki to było tak właściwie zejście do kopalni i dwa wielkie sukcesy, powiedziałbym, bo znalazłem dwa razy diamenty. Diamentów łącznie znalazłem 7, z czego sobie przerobiłem je na miecz i... O właśnie, właśnie, właśnie. Mój diamentowy miecz. Diaksowy miecz już mam i nie chodzi mi... Dobra, bez śpiewania. Tutaj zacząłem sobie nawet pomościki robić na ewentualne nabrzeża i tak dalej. Bo mało znam ten teren. Na serio. Tam dalej nie poszedłem. No może poszedłem tam poza nagraniem, ale tak na krótko, z czystej ciekawości. Ale to zostawię sobie na kiedy indziej. O, kolejna dynia, kolejna. Dobra, świetnie. Jeszcze by się przydało jajka i kury mieć. I będę mieć już zapewnione jedzenie na 100%. Ale na razie póki co wejdźmy lepiej na górę. Stawmy niepotrzebny sprzęt, albo taki, o który się będę bać, że mi przepadnie. Dobra. Jak to wygląda tutaj? Oj, tutaj już trochę lepiej to wygląda. No. Cud miód malina. Świetnie. I dobra. A co my tu mamy? No, trochę tu mamy tego. Dobra. Diaksy! Jeszcze dwa mam. Co to jest? To są emeraldy? Really? No, Enchant Book jak zwykle niepokazany. Ale kill off diamentowy mam.
Kurde, i teraz znowu muszę się odnajdować w tym wszystkim tutaj. Ale dobra, mniejsza z tym. Trzeba teraz tak zostawić rzeczy, o które się boję. To mi na pewno nie będzie potrzebne. Stone Swords, Stone Pickaxe, Torch, Arrow, Arrow nie. Gdzie tu jest jakiś... Czyżby nie było kilofu żadnego? Dobra, ale mamy żelazo. Z tego co tu widzę, to chyba nie ma. Nie ma żadnego. To sobie zrobimy z dwa patyki. Gdzie są patyki? No nie ma. Nie ma, trzeba wszystko kurna zrobić. Zrobię dwa kilofy żelazne. Jeszcze tylko właśnie. Geniusz! Poza tym nie tak zrobiłem to jak trzeba. Ale to może i lepiej. Dobra. To jeszcze tylko muzykę wyciszymy, żeby nie przeszkadzała. W tle oczywiście będzie szła jakaś tam muzyka moja dołożona. I lecimy znowu do kopalni. Tym razem wolałbym jednak zwiedzić trochę więcej. Dobra. I znowu ten klimacik. Tak, czuję to. Czuję ten taki klaustrofobiczny klimat tego. O, dziękuję ci, teksturko. Dzięki tobie czuję w końcu, że gram w inną grę niż Minecraft. Kurna! What the fuck is that? Ale fapster. Zdychaj, fapaczu. Zdychać! Zdychać! Ja pierdzielę. Ale fapery. <laughs> Prześmieszne. Co tam mamy? Tutaj, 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 tutaj. A tak, dobra. Już wiem, co tu było. Uuu. Czyżby to mój kanion? Jeśli tak... O, tak, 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 to mój kanion. To mój kanion, poznaję tą lawę, poznaję tą jakże ekskluzywną windę marki madeus. Wow, bardziej płynna ta lawa. Jej.
<laughs> Dobre! Genialna jest ta teksturka, no serio, genialna. Ponownie się w nią zakochałem. Jest cudem nad cudy. Wspaniałym miodem dla uszu. Albo na gardło. Czy coś takiego. Dobra, przestańmy pierniczyć od rzeczy. Węgiel, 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 redstone. Dobra, węgiel. Trochę węgla by się przydało. Pokopiemy sobie. Miejmy nadzieję, że zdarzy się coś ciekawego, ale nie na tyle, żeby nas zabiło. Tego ja bym nie chciał. Poza tym przygoda by się zbyt szybko skończyła, no bo to po ilu tam, po piątym odcinku madeus ginie na hardkorze. Choć w sumie nie spodziewałem się, że mi się uda dojść do piątego odcinku. Tutaj ostatnio znalazłem diamenty. Teraz trochę inaczej to miejsce wygląda, to przede wszystkim przez teksturę. Ale słyszę Fabstera. Słyszę nie tylko Fabstera. O-o. Gdzieś tu idą, gdzieś tu idą. O kurna! Rodzina! Od razu! Wszyscy, no. O ty cholero, gdzie żeś polazł? Spieprzaj. Cześć, dziadu. Dawaj marchew! Tylko ucho. No niestety. Ten też ucho. Au? Hmm? Nie. Dobra. Muszę w miarę rozważnie grać i uważać, żeby nie natrafić na ewentualne... Nie, to nie diamenty. Otóż to jest lapis lazuli. Chyba tak. Dobrze wymawiam? Tak, lapis dla żuli. Przepięknie. W sumie jako taką może do czegoś się przyda. Ciekawe, jakie bloki są z lapisu. No tu chyba widzę złoto. Więcej węgla. Ucieszyłbym się z trochę innego widoku. Kurde, zapomniałem zabrać znowu drewno ze sobą. Ech. Halo? Jest tam kto? Już kurna, słyszę wszędzie to cholerstwo.
Noż kurde, muszę wrócić się na górę. O, o! Fuck, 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 fuck. Kojarzę ten dźwięk. No skąd spadłeś? Hej. Pierniczone creepery. Dobra. To lecimy na górę. Żeby tylko się udało. I znów nie spaść. Dobra, ból, ból, ból. Okej. Tu jest pełno drewna. Pełno drewna, a ja mam na szczęście coś takiego. Dobrze. Teraz trzeba by było przerobić to oczywiście na pochodnie, niezwykle przydatne. No, nie tu. Dobra. Skoro już torczy trochę mam, to teraz spadam. I w dół, i w dół, i ciągle w dół. Ciekaw jestem tylko, czy uda mi się znaleźć diamenty. Sympatycznie by było, no ale ile można je znajdować? Przecież to nie będzie co odcinek, to w każdym odcinku znajdę wam diamenty. Dobra, bo on... Że tu słyszałem, że gdzieś spadł. Pierniczony creeper. Dobra, to najpierw luknijmy sobie, co tutaj jest na końcu tego tuneliku. Może tu będzie stąd jakieś przejście. O, jest żelazo. I widzę, że... Ojej, tunelik mocno się zawęża i kończy ślepym zaułkiem, tak. Ślepa kicha. No, jest żelazo. Żelazo będzie mi niezwykle potrzebne kiedyś w przyszłości. Tak zakładam. O! Gdzieś tam się wkopałem. Ale póki co nie chcę tego sprawdzać. Dobra. To co, lecimy. Wow. O, zombie! Siema, siema, zombie. Zdychaj! Giń! Zły! Mama cię nie nauczyła. Kolejny lapis dla żuli. Ale tutaj mamy złoto. Złoto, złoto, złoto. Tylko jedno? Trudno. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Bo tu chyba jest kolejne.
Więcej redstone'a. Więcej żelaza. Ogólnie tutaj raczej widzę przede wszystkim żelazo. Kolejne tunele. Kolejny lapis. Głęboko musimy być. Ale dobra, najpierw wykopiemy to złoże złota. To się gdzieś tu znajduje. Słyszę to gówno. I słyszę też lawę. To może być o dziwo dobry dźwięk. Przy lawie często bywają diamenty, a raczej zawsze. Tędy raczej nie. Ale coś mi się wydaje, że ten tunel powinien mnie zaprowadzić. Oh fuck! No shit! Don't do it! Śmiesznie tańczysz. Kurde! Ale pierdzielną. Ale spoko. Nic mi nie jest. Jest okej. Teraz... Czy to jest węgiel? Co to jest? No zaraz sprawdzę. Co nawet nie wiem. Co ja chciałem sprawdzić? A, już wiem. Nie mam. Nie, jest! Nie będę głodny. <laughs> Zapomniałem. To jest hardcore. W końcu przecież na hardkorze można zginąć z braku jedzenia. Dlatego byśmy nie chcieli. Cóż to takiego? Czekajcie, czekajcie, to chyba jest... Emerald kolejny! Yeah! God damn it! Chyba trzeci. To bardzo miło, sympatycznie. Światełko. Złoto, żelazo, węgiel. Yummy, yummy, yummy. Tylko szkoda, że to jakaś taka ślepa kicha. Znowu. Tutaj. Tutaj jest światło. A nie, to może to światło tak było. O. Ten pan ma hełmofon.
Tam jest kolejne światło. Czekajcie. O fuck, już wiem, co tu jest. Spawner tych pierniczonych pajączków. No to chujstwo. Ale nie, dobra. Spawner to może być rzecz przydatna. Złoto. Wiem, że się nad sobą nie kopię, ale bez przesady. Coś się mi może stać. No, tylko lawa mi na łeb może spaść. No, tylko lawa. Dobra, wezmę sobie żelazo. Tak to sprawdzę sobie gdzieś tutaj. Dobra, widzę, że tu raczej niezbyt. O! Dobra, widzę! Kurna, urydowana. Urydowana to morda. A masz. Dobra. To zbierzemy sobie jeszcze trochę węgla. Ale tylko odrobinkę. O Jezu, 25 poziom. Przydałby się stół do enchantu. To na serio by było bardzo przydatne. Te wszystkie poziomy mógłbym spożytkować w jakiś lepszy sposób. I sobie wezmę jeszcze lapis dla żuli. Sobie zobaczę, jak wygląda w blokach. No i tutaj żelazo jest jeszcze. No, pominąć żelazo. Taki kluczowy element. Dobra. Tutaj jest jeszcze... O ty mendo, jak się tu... Cipka. Dupa. Gdzie? Spierniczaj. Z ciebie gdzieś twoi koledzy tutaj harczą na mnie. Dobra, spierniczam stąd. To nie ma sensu. To nie ma sensu. W sumie zawsze jest jakiś. Ale bez przesady nie chce mi się go szukać. No, chyba stąd gdzieś. Nie. Tu jest! Dziad jeden! Schował się! Dobra. Pyszne rotten flesze. Mniam, mniam, mniam. Pyszne ucho. Mniam, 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 mniam. O! Już czas mi się skończył. A, niedobrze. Tak, wiem, wiem. Kocham cię.
Dobra, czas mi się skończył, kochani. To znaczy, że już z 18 minut jest nagrania. Ale chociaż wyjdę stąd. Postaram się w każdym razie w jednym kawałku. Tak, tutaj, tędy. Tędy, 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 tędy. Tędy, tędy. Okej. Okej, dobra. Jakoś się jeszcze odnajduję tutaj. Dajmy to. Z tego jakże genialnie wyglądającego slime balla. I idziemy sobie. Widzę, że zjem sobie jeszcze to ucho. To może być dobre rozwiązanie. Zobaczę. O, mamy dzionek. Dzionek, jest git. Kolejną dynię. Jest jeszcze większy gicior. Dobra, co my tutaj właściwie mamy? Zboże nam urosło? Nie. No bo po co? Dobra. To się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Przede wszystkim dlatego, że wróciliśmy do korzeni, wróciliśmy do tego klimatu post-apo, który ja bardzo uwielbiam, bardzo uwielbiam. Klimatykę post-apokalips. Do tego oczywiście w tle będzie wrzucona muzyczka, żeby nie było tak źle i przepraszam za wszelkie szumy. Dalej kombinuję, jak to wyeliminować. Wiem, że są odpowiednie programy i mogę się z tym bawić, tylko że no właśnie jakoś nie do końca mi idzie. Ale dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się spodobał, zostawcie łapę w górę, a raczej kciuk do góry. Nie bójcie się, na serio. A jeśli nie, to napiszcie komentarz i to taki komentarz o tym, co się wam nie podobało w samym filmie. Nie tylko pod względem technicznym. A nie, kurna, jakieś głupie komentarze, bo to mnie na serio irytuje. Po prostu jak poziom dzieci z przedszkola, albo i gorzej. No nic. Dziękuję jeszcze raz. Ostatni i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!